Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy postacią, jaką jest Carmilla. Teraz na ekranie wyświetla się build oraz emblematy, z którymi dzisiaj zagramy, a my przejdźmy na ekran wczytywania postaci. Let's go, baby, let's go! Swoją drogą zauważyłem, że skin walentynkowy kosztuje 699 diamentów. Jeżeli wziąć tylko dwie pierwsze liczby z tego 699 wychodzi 6,9 i to jest skin walentynkowy. Przypadek? Nie sądzę. No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci Kimi, Xborg, Chu, Arlott, Olo oraz Zuxin w drużynie przeciwnej, Carmilla, Obsidia, Arlott, Xavier i Insunshin w naszej drużynie. Jesteśmy na fontannie, kupujemy Roaming Bootsy, Encourage, dajemy We Got This jako pierwsi, dodajemy umiejętność numer 1 i lecimy z naszą drużyną. Na wstępie chciałbym powiedzieć, że jest to mecz klasyczny, nie jest to ranked. Dlaczego nie jest to ranked? Ponieważ posiadam 24 gwiazdki w Mythicu i zbyt szybko idę z rangą do przodu. Nie chcę, wiecie, o tutaj, o, tu jest, o, zbyt szybko idę z rangą do przodu i o proszę, o proszę, ale będzie bitka. Zbyt szybko idę z rangą do przodu i potrzebuję trochę zwolnić, żeby nie wejść zbyt szybko do Mythical, wiecie, Honor, bo w tym sezonie planuję dobić Mythical Immortal, kontynuować serię z właśnie od Warriora do Legendziora, sequel i dobić właśnie tutaj między innymi Immortala, ale że idzie ten... Czemu już ma drugi poziom?
誰かを思う。
Cholera. <laughs> A że jako, że idzie tutaj, to słuchajcie, troszeczkę zbyt szybko, no i już mam Mythical i 24 gwiazdki. Szczerze, mi się wydaje, że tego czuła moglibyśmy załatwić. Tutaj bardzo mocno do nas wchodzi. W każdym razie mniejszą większość klasyk, bo zbyt szybko lecę z rangą, no a my teraz, słuchajcie, no zabijamy go.
身を委ねてはいけない。
A my teraz, słuchajcie, podziękujmy wszyscy proszę w komentarzu, zostawiając serduszko dla osób, które wspierają kanał. Te osoby wyświetlają się teraz na ekranie, więc serducho dla was. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do tego grona osób, zachęcam. Nie wiem, jak ona przeskoczyła tą ścianę. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do grona osób wspierających kanał, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj. A jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Dobijmy tutaj może 3 łapy w górę w 4 lata i będzie bardzo fajnie i milutko. A teraz pójdźmy na dół, bo na dole się dzieją cyrki, słuchajcie. I te cyrki... Niestety, ale Obsydia umarła, nie udało nam się jej uratować, chociaż było blisko. To jednak troszeczkę za daleko, gdzieś tam bazowy atak poszedł od przeciwnika. No a tutaj idą oczywiście
勇気を与えてくれ。
Idą tutaj oczywiście przeciwnicy, których prawdopodobnie pozabijamy. Bardzo mało HP zostało tej, słuchajcie, Kimi, którą ja bym rzucił najchętniej jeszcze swoją jedną umiejętnością, ale brakuje nam. Prawie Kimi sama zabiła się o Vengeance, to było bardzo przyjemne. Nie omówiliśmy jeszcze postaci, trochę chaotycznie ten początek, no ale, przeciwnicy zrobili żółwia, ale dużo się dzieje, jak widzicie od samego początku nam wchodzą na naszą dżunglę, więc dużo się dzieje, dlatego skupmy się teraz powoli na omówieniu postaci. Pasywkę przeczytam, bo nie wiem, jak działa pasywka Carmilli. Już widzę, że za każdym razem, kiedy Carmilla zadaje obrażenia przeciwnemu bohaterowi, to kradnie od 7 do 11 jego fizycznej i magicznej obrony. Skaluje się z poziomem. Skradziona fizyczna i magiczna obrona może stakować się do 5 razy i trwać do 5 sekund. Co ważne, Carmilla może ukraść tylko obronę od tego samego bohatera raz na co 3 sekundy. Tak działa pasywka, czyli kradniemy od przeciwnika obronę magiczną i fizyczną i dajemy ją sobie. W ten sposób działa nasza pasywka. Zobaczcie, tutaj nam się ładuje. Mamy 1, 2, zaraz byłoby 3, <laughs> ale nie zdążymy naładować, bo tylko raz na 3 sekundy możemy ukraść tutaj od przeciwnika. Będzie nas pod wieżę chciał wciągnąć, jestem tego prawie pewien. Tylko raz na 3 sekundy możemy tą obronę ukraść. Więc im dłużej trwa walka, im więcej jest przeciwników, tym dla Carmilli lepiej. To jest działanie pasywki. Teraz pierwszą umiejętnością. Za chwilę omówię. Chciałbym zrobić tutaj fajną akcję, bo wydaje się, że możemy tutaj zrobić maniaka. Potencjalnie. Czy się uda? No nie wiem, raczej wątpię. Raczej tutaj podejrzewam, że przeciwnicy się rozejdą. Dokładnie. Czy uda mi się przeżyć? No też niestety nie. Też niestety nie. Dorwał nas tutaj X-Borg, ale nasza drużyna powinna ich dobić elegancko. Jeszcze Kimi, czy padnie? Padnie, elegancko. To był dobry engage. Pomimo tego, że padliśmy, no to mamy 3 asysty, a nasza drużyna zrobiła 4 trupy, więc to jest spoko. Pierwszą umiejętnością odpalamy wokół siebie kręcące się kule, tak to nazwijmy. Te kule zadają obrażenia, no i leczą Carmillę. No i leczą Carmillę. Tyle z pierwszej umiejętności. Co więcej, każde takie uderzenie kuli. No i tu będzie teraz ciężko dosyć. My nie mamy Vengeance, 30, zaraz dokończę omawianie tej umiejętności, tylko teraz słuchajcie, skupmy się na żółwiu, do którego udało się zabić. Elegancko jest tutaj Zuxin, która ucieka, okej. Ja trzymam ulta w pogotowiu jeszcze, bo wierzę, że on się przyda do lepszego engage'u. Ja zaraz omówię postać, ale jak widzicie sami dzieją, dużo walk się dzieje, więc dobrze będzie na przykład teraz użyć ulta.
I właśnie to jest, słuchajcie, działanie Carmilli. Widzieliście ten piękny engage? Idealny wręcz, można by rzec, i cała piątka przeciwników nie żyje. To był bardzo dobry engage ze strony Carmilli. Tutaj proszę o klaski dla mnie i w komentarzach, i od drużyny. Omówmy dalej działanie Carmilli. Pierwszą umiejętnością, jeżeli przeciwnicy otrzymują obrażenia, no to zostają spowolnieni o 6% na 0,8 sekundy, no i to stakuje się do 5 razy, do 30, przepraszam, tak, no dobrze powiedziałem, do 5 razy, bo stakuje się to do 30%. To jest działanie umiejętności numer 1.
孤独に感じ。
Zrozumiałe? Zrozumiałe. To lecimy do umiejętności numer 2. Umiejętnością numer 2, którą używamy, dodajemy sobie prędkość ruchu. Na początku od tego zacznijmy, że przyspieszamy się, zyskując prędkość ruchu. Teraz spróbujmy tutaj wlecieć, za chwilę dokończymy jeszcze raz, tylko kurczę, słuchajcie, nie mamy, mamy 7 sekund do ulta. Spróbujmy załatwić bęk elegancko, no i spróbujmy dalej wlecieć. No brakuje mi tego, słuchajcie, tutaj ulta, chociaż teraz ładnie może wejść. Pięknie, dwóch przeciwników nie żyje, elegancko. Drugą umiejętnością przyspieszamy swoją prędkość ruchu o 70% na 4 sekundy, więc to jest dosyć spora prędkość ruchu, dosyć spory boost. Dodatkowo możemy rzucić w przeciwnika kulę, w przeciwnego bohatera oczywiście, nie w zwykłego przeciwnika, miniona nie, ale w przeciwnego bohatera możemy rzucić kulę, która stunuje przeciwnika na krótki okres czasu. Czy uda nam się uratować sojusznika? No uda nam się, bo nikt go nie będzie gonił. Więc tutaj na spokojnie możemy, słuchajcie, sobie grać. Dosyć dużo obrażeń przyjąć, kupić naszej drużynie czas na zaatakowanie przeciwników, no bo jesteśmy tankiem jednak de facto jako Carmilla. Jesteśmy tankiem, więc dobrze tutaj przyjęliśmy sporo agro, dzięki czemu nasza drużyna może zabijać. To jest super, a my dokończymy omawianie drugiej umiejętności, więc na początku po użyciu dajemy sobie prędkość ruchu. Następnie w ciągu tych 4,5 sekundy ta prędkość ruchu zanika, ale w międzyczasie my możemy rzucić w przeciwnika kulą, jakby, no, w przeciwnika możemy rzucić kulą i zadać mu obrażenia oraz zestunować go na 0,8 sekundy. To jest na 0,6 sekundy, przepraszam. Obrażenia i stun skalują się z czasem, który trwa. <laughs> Z czasem, przez jakim mamy odpaloną tą drugą umiejętność. Ok? Ok. Tutaj ładnie, ładnie, ładnie. No, średnio wyszło, ale wyszło. W sensie, mogliśmy zagrać lepiej tą akcję, ale i tak dobrze wyszło. Ult. Dokończmy, bo za chwilę wygramy i bez ulta będzie dokończenie. Dobrze, ult. Ultem, jak widzieliście już kilka razy, tworzymy okrąg. Ten okrąg po chwili wybucha, wiążąc wszystkich przeciwników, którzy są w tym wielkim okręgu. Ok? Czyli jeżeli To jest głupi pomysł, żeby tutaj walczyć. Tym bardziej, że otrzymujemy straszne obrażenia w ogóle. Nie wiem od kogo tyle obrażeń. A, prawdopodobnie od... Nie no, nie wiem od kogo tyle obrażeń otrzymaliśmy. Serio. Dokończę ulta omawianie. Ten okrąg, który jest stworzony, on jest przez około sekundę mniej więcej na ziemi. Po tej sekundzie wybucha, wiążąc wszystkich przeciwników, którzy są w środku linką między sobą. Przeciwnicy, którzy są związani linką, otrzymują obrażenia wszyscy. Czyli jeżeli atakujemy jednego przeciwnika, to inni też otrzymują obrażenia. Jeżeli stunujemy jednego przeciwnika związanego linką, to pozostali przeciwnicy związani linką również otrzymują stuna. Tak działa nasz ultimate. Co więcej, jeżeli wybucha, to stunuje przeciwników. Nie stunuje, ale unieruchamia przeciwników. Tak to powinno brzmieć. Unieruchamia, czyli nie mogą się ruszać. No i o 30% spowalnia. Czy ja bym chciał użyć ulta? No, wydaje mi się, że nie, szczerze. Wydaje mi się, że nie mamy teraz po co używać ulta, chociaż tutaj, chociaż, no nie, zobaczcie, taki ult, bęk, wybucha i wiąże przeciwników. <laughs> Ja tutaj spudowałem całkowicie, więc nawet nie będę się wypowiadał, jak ten ult tutaj został rzucony, ale widzieliście na samym początku gry, co taki dobrze rzucony ult potrafi, ok? Ok. No i to jest właśnie spoko, bo dzięki temu, że przeciwnicy otrzymują również obrażenia i stuny, możemy naprawdę zrobić fajną akcję i wyciąć szybko przeciwników w pień. Co ciekawe, przeciwnik, który docelowo otrzymuje obrażenia, otrzymuje 100% obrażeń i 100% czasu trwania stuna. Przeciwnicy, którzy otrzymują... Oj, wydaje mi się, że spaliłem tutaj, słuchajcie, nie mam ulta jeszcze, to jest też kłopotliwe. Czekajcie. Przeciwnicy związani linką otrzymują tych obrażeń tylko 50% i tylko 50% czasu trwania stuna. To też warto zaznaczyć, że to nie jest tak, że wszyscy otrzymują po 100%. Był dobry ult, zobaczcie, Zuxin z Carmillą są związani i obie otrzymywały obrażenia, ale mogliśmy i tak zagrać lepiej. Więc to nie jest tak, że wszyscy otrzymują po 100%. Nie, czekajcie. <laughs> Pogubiłem się w ogóle. Przeciwnicy otrzymują 50% obrażeń, tylko docelowy target otrzymuje 100% obrażeń, ale czas trwania kontroli tłumu to jest 100% dla każdego przeciwnika. I przeciwnicy mogą się od siebie oddalić, aby to połączenie zerwać. Jeżeli po prostu oddalą się na wystarczającą odległość, to to połączenie zerwą między sobą i będą wolni. To jest działanie Carmilli. Wydaje mi się, że rozumiecie, jak działa. Postaram się uratować teraz naszych sojuszników.
穏やかな夜に。
No nie udało się niestety. W sensie przytankowaliśmy trochę, ok? Więc nie wyszło, nie ma tragedii, ale postarałem się spuszować teraz środkową aleję. Wydaje mi się, że to ma sens. No i Carmilla tak naprawdę moim zdaniem idealnie działa w teamfightach. Już w ogóle mamy 22 asysty. Ale chodzi o to, że w teamfightach, ponieważ ona może naprawdę złapać piątkę i leczyć się sporo dosyć. I leczyć się dosyć sporo ze swojej pierwszej umiejętności, jeżeli walczy w minionach w teamfightach, tak? W kilku przeciwnikach to no może się leczyć, może się leczyć. Dobrze, skończmy ten mecz pierwszy, bo już mamy omówioną postać, więc skończymy pierwszy meczyk dosyć dobrze przytankowany, z jedną fajną akcją na początku i omówioną postacią, więc mam nadzieję, że wartość merytoryczna tego odcinka jest zaliczona. A teraz przejdźmy do wartości rozrywkowej i postarajmy się po prostu zagrać jakąś zajebiście dobrą grę. Expert Wingman na nasze konto wędruje, a ja was zapraszam do drugiej gry. Let's go baby, let's go! No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Carmilla, Lesley, Lancelot, Xborg oraz Cecylion w naszej drużynie. Obsidia, Lancelot, Bruno, Genever oraz Change w drużynie przeciwnej. No dobra, jesteśmy na fontannie, kupujemy sobie roaming bootsy, zaczynamy znowu z pierwszą umiejętnością, no i teraz trochę chciałbym pogadać na wstępie, zanim tutaj się rozkręcą walki, wiecie, o co chodzi. Chciałbym pogadać o tym, dlaczego to są klasyki, no a są to klasyki z dwóch powodów. Po pierwsze, no ja nie jestem zajebiście dobrą Carmillą, zajebiście dobrym tankiem, więc nie chciałbym po pierwsze trollować gier drużynie na rankedach, a po drugie planuję kontynuować serię z od Warriora do Legendziora sequel, tak, w którym będziemy wychodzić sobie do Mythica, tak jest plan. To się źle skończy. To się źle skończy tutaj. Więc tak, planuję dokończyć serię od Warriora do Legendziora. Tym razem do Mythical Immortala wyjść. Tak jest plan. Nie mam pojęcia, dlaczego cholera jasna nie mam drugiego poziomu, ale prawdopodobnie właśnie umrę. Nie, uratowany przez Cecyliona. To jest właśnie wspólna umiejętność Cecyliona i Carmilli. O tym nie powiedziałem, o tym opowiem jeszcze za chwilę. Widzieliście teraz, jak to działa. Co to dokładnie jest, opowiem za chwilę, ale dokończę jeden wątek. Otóż właśnie w tym sezonie planuję sobie wyjść do Mythical Immortala. Obecnie moja dywizja to jest Mythic i 24 gwiazdki. No i nie chciałbym, słuchajcie, grać teraz rankedów, aby po prostu sequela do tej serii od Warriora do Legendziora, po prostu zaczynać, nie zaczynać zbyt, zbyt daleko, tak? No bo jednak gdybym rozpoczął serię od Warriora do Legendziora sequel, będąc już w, nie wiem, Mythical Glory, no to by było takie średnie moim zdaniem, dlatego wolę rozpocząć ją będąc w Mythicu i 24 gwiazdki, niż będąc gdzieś nie wiadomo jak daleko, nie wiadomo jak wysoko, więc taki dokładnie jest plan. Czy uda się zabić teraz Change? Bardzo możliwe, dokładnie tak. Udało się zabić, jest First Blood dla naszego Lancelota. I teraz widzieliście jeszcze wcześniej, jak działa wspólna umiejętność. Padnie, nie padnie? Padnie, elegancko. Widzieliście wcześniej, jak działa wspólna umiejętność Cecyliona oraz... To się może źle skończyć. To się może źle skończyć. Chociaż Cecylion jest tutaj dosyć mocno... Cecylion, sorry, mówię Cecyliona, chodzi oczywiście o Lancelota. Ładnie tutaj złapała Guinevere, ale czy to wystarczy? No nie jestem tego taki pewien. Może wystarczyć. Co? Może wystarczyć, niestety tak. Kończąc jeszcze temat tej umiejętności, którą widzieliście, jest to dodatkowa umiejętność, kiedy Cecylion gra z Carmillą, ponieważ są to kochankowie. Coś w tym stylu. Taki, jeżeli jesteśmy w pobliżu Cecyliona, to zobaczcie, jest taki czerwony pasek. Ta umiejętność ma 40 chyba sekund albo minuty cooldownu. Jakoś tak to wygląda mniej więcej. Spróbuję ją złapać. Ucieknie? Może uciec. Ucieknie niestety. No ona ma około chyba właśnie 40 sekund albo minuty cooldownu i polega na tym, że Cecylion może przyciągnąć Carmillę do siebie, przez co Carmilla jest niewrażliwa na ataki przeciwników, bo znika z mapy, tak jakby, i może wyskoczyć w wybranym kierunku. Czy uda się coś teraz zrobić? No nie jestem pewien. Uda się zestunować, ale to nie wystarczy niestety. Jest Ginewra, która może nas załatwić, jeżeli w nas wpadnie. No i niestety to tylko tak jakby... Oj, spudowałem ulta w ogóle całkowicie, to wstyd i hańba. I to tylko Cecylion może przyciągnąć Carmillę, a nie Carmilla Cecyliona. To jest istotne, że niestety to działa tylko w jedną z stron. Jesteśmy tankiem, więc starajmy się tutaj tankować. No shit, Sherlock. Wydaje mi się, że jeżeli odciągniemy, słuchajcie, Change, to będzie dobrze. O, właśnie w ten sposób, zobaczcie. I teraz my możemy wyskoczyć w wybranym kierunku. Jest tutaj, łop! Aj, to było niebezpieczne. <laughs> Więc jak Cecylion nas przyciągnie, no to my możemy odskoczyć w wybranym kierunku. I to jest właśnie spoko, jeżeli Cecylion gra razem z Carmillą, bo jak widzicie między innymi w tym wypadku pozwoliło to uratować nasze dupsko. Tak to przynajmniej wyglądało. Jest to dobre do ucieczki oraz do engage'u. Również można tym engage'ować.
Dostał. Pytanie, czy padnie. Może nie paść. Może nie paść niestety, ale już lecą nasi sojusznicy, więc wydaje mi się, że tutaj możemy złapać, słuchajcie, Brunosa, złapany. Czy uda się go zabić? No wątpię. No wątpię, że uda się go zabić, ale dzięki temu nasz, słuchajcie, Lancelot może sobie farmić. A my możemy tutaj psocić się przeciwnikom. Nie, wchodź do nas! Bo umiera. No to nie było potrzebne akurat. I zobaczcie, możemy na przykład engage'ować, hop, wskakując w przeciwników. Ja głowy sobie uciąć nie dam za to, czy tą umiejętnością podbijamy przeciwników, czy nie. Czy zadajemy nią obrażenia, czy nie. No nie dam sobie głowy uciąć, możecie napisać w komentarzu, ale wydaje mi się, że zadajemy obrażenia i podbijamy przeciwników trafionych. Ale no, tak jak mówię, pewien nie jestem, więc traktujcie tą informację z przymrużeniem oka. Teraz jestem w niebezpieczeństwie, ponieważ wieża została zniszczona. Nie wiem, co robi nasz Yuzong na bazie, ale nie szkodzi. Postarajmy się i zobaczcie, teraz nie ma pomiędzy nami... Oj, oj, oj. Teraz nie ma pomiędzy mną a Cecylionem również... No tu aż się prosi o ulta, ale nie mamy z kim tego ulta wcisnąć tak naprawdę. To też nie było potrzebne. No i wydaje mi się, że jak używam tej umiejętności, hop, to podrzucałem przeciwników i zadajemy obrażenia. Lancelot teraz dobrze, że jest z przodu i robi double killa. A to wszystko. Wydaje mi się, że Yuzong troluje, tak to wygląda przynajmniej. No, tak to wygląda, że Yuzong nam tutaj troluje grę.
愛は
Szkoda, bardzo szkoda. Ale i tak postarajmy się wygrać, bo to nie jest koniec świata. Wygląda na to, że teraz tutaj, słuchajcie, Bruno będzie miał problemy, żeby to przeżyć. Albo to my będziemy mieli problemy, żeby to przeżyć. Albo wszyscy przeżyją. <laughs> Elegancko. Mamy mało HP, mamy też 10 sekund do ulta, więc chciałbym tutaj, słuchajcie, wytrzymać. I fajnie, gdyby Lancelot poczekał te kilka sekund do naszego ulta. To nie ukrywam, byłoby bardzo miłe.
あなたの魅力を覆い隠せない。
Więc wycofajmy się. Szkoda, że Lancelot nie żyje, bo Lancelot uważam, że mógłby naprawdę zrobić świetną robotę, gdybyśmy my jako Carmilla złapali trójkę, czwórkę przeciwników w ulta. No a tutaj do tego potrzebujemy trochę więcej czasu, aby tutaj trochę więcej wytrzymać, aby tutaj trochę więcej robić. Mamy Leslie w ogóle w drużynie, wow. Ja wiem, że czytałem nick ten Leslie, ale wątpię, czy nam się uda. Chociaż może nam się udać zabić. 2 sekundy, słuchajcie, może się uda zabić. Nie! Ona to przeżyła!
Jak ona to przeżyła, to ja nie wiem. Spróbujmy zrobić coś na górze, bo nam tutaj puszują cały czas te wieże. I uciekli, słuchajcie, niestety z naszego ulta. Więc co możemy zrobić? Wycofać się. Mam 45 sekund ulta, więc nie ma sensu tutaj z nimi walczyć. Nie ma to sensu. Pytanie, czy my będziemy w stanie to wygrać? No nie wiem, nie jestem tego taki pewien, słuchajcie, ponieważ jest to bardzo trudny początek, bardzo trudny mecz. Spróbujmy uratować Yuzonga, chociaż to może być nieistotne tak naprawdę, ponieważ uważam, że Yuzong i tak gra słabo. Spróbujmy uratować Lancelota może. No i to by było na tyle. Lancelot, fajnie, gdybyś się wycofał, masz tak mało HP, że zaraz padniesz. Nie rozumiem, po co Lancelot leci na takim low HP. Nie zamierzam za nim iść. Jeżeli nasz sojusznik jest niezbyt mądry, no to nie chciałbym umierać za niego po prostu. Uważam, że wow, to był dobre, <laughs> już chciałem mówić, to było dobre właśnie, tutaj Cecylion nas uratował. Chciałem mówić, że uważam, iż zbyt późno użyłem Vengeance'a i tak mam wrażenie, że tak było. Przeciwnicy zrobili Lorda i niestety nasz Lancelot nie żyje. To jest akurat logiczne. No i może być, słuchajcie, ciężko tutaj teraz dalej cokolwiek zrobić, ponieważ walczymy, no nie walczcie, nie rozumiem, dlaczego nasza drużyna walczy, kiedy nie mamy umiejętności, kiedy idzie Lord. No nie kumam tego, ale spoko, no to tak jakby... Jeszcze Lancelot pisze, że 1 versus 9, to jest fenomen w ogóle, kiedy nie mam pojęcia w ogóle, gdzie on padł, ok? Więc to taki fun fact. Teraz by się przydał ult, którego nie mam. Nie mogę umrzeć. Mogę przeżyć. Wow, dziękuję Lancelot. Lancelot, Cecylion. Właśnie w ten sposób Cecylion może ratować Carmilla, ale i tak obawiam się, że słuchajcie, w sytuacji, w której jesteśmy, gdzie gramy tak de facto z Cecylionem 2 kontra 5, bo Yuzong się wysrywa na nas, a Lancelot umiera i pisze, że gra 1 versus 9. O, zobaczcie znowu. Wygląda na to, że się wysrywa sojusznik. O, może dostanie jakiegoś stunka tutaj? O, to byłby dobry. To byłaby dobra akcja. Spaliłem, uważam, że troszeczkę swojego Vengeance'a, którego powinienem użyć na Obsydię, jak nas zultuje. Ale udało się wybronić jeszcze, więc nie ma tragedii. No i pamiętajmy też jedną rzecz, ok? Że Cecylion jest late game'ową postacią. Pamiętajmy o tym, że Cecylion jest late game'ową postacią. Tutaj niestety sojusznik umiera, nasza Leslie, nie mam pojęcia co robi, ja też umieram niestety.
Pamiętajmy o tym, że właśnie Cecylion i Leslie są late game'owymi postaciami, a my do tego late'a niestety <laughs> chyba nie dotrwamy. Tak to wygląda. Przeciwnicy do nas wchodzą jak w masło. Kto nam zadaje obrażenia? Dużo obrażeń otrzymujemy AP. No nie, no nie otrzymujemy aż tak dużo AP. Przeciwnicy mają Ginewrę, co prawda AP i Change. Ale wydaje mi się, że... No nie, no zbudujmy. Chociaż czy potrzebujemy tego AP defense'u? No nie wiem, no zbudujmy, no czemu by nie? Spróbujmy. Zultujmy, może coś tutaj siądzie w końcu. Dostał Bruno, ale to nie wystarczy. Jest shutdown jakiś, no i ten Bruno też może tutaj umrzeć, chociaż Bruno może również uciec. No my jesteśmy tankowaci. My jesteśmy tankowaci, więc powinniśmy go wytrzymać, a jednak nie. No i to wygląda na to, że przegramy tę grę. Niestety tak to się zapowiada. 0-3-7. No nie jest to moja najlepsza gra, not gonna lie, not gonna lie, mogłaby być znacznie lepsza. No ale tutaj też, tak jak mówię, no mamy late game'owy team i ciężko nam dotrwać do tego late'a, <laughs> żeby Leslie czy żeby Cecylion się nafidowali. Chociaż no teraz odparliśmy ten atak, więc to jeszcze nie jest koniec rozgrywki, więc może coś tutaj jeszcze wyjdzie. Dobrze byłoby zrobić Lorda na przykład teraz, ale chyba nie bardzo mamy jak, nie mamy z kim chyba za bardzo. Tutaj właśnie Cecylion złapał przeciwnika, ja bym potrzebował 20 sekund na Vengeance, aby tutaj złapać. Uciekł. No Lancelota też przecież nie złapiemy naszego ulta, bardzo ciężko będzie go złapać w ulta. Chciałbym tego Lancelota załatwić, którego de facto nie uda nam się załatwić. No nie uda nam się załatwić i zostaliśmy sami niestety, no i poumieraliśmy. Jak widzicie, coś nie idzie w tej grze. Coś niestety tutaj nie idzie w tej grze. Ale jeszcze nie, to jeszcze nie koniec, słuchajcie. Never give up. Może, jeżeli tutaj dotrwamy do 20 minuty, może rozgrywka się odwróci. Któż to wie? Nie, no tutaj w cuda trochę wierzę tak naprawdę, bo <clears throat> właśnie przegraliśmy rozgrywkę. Meczek ok, pokazuje to, że Carmilla nie jest nieprzegrywalną postacią, że da się nią przegrać i że potrzebuje de facto drużyny. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, zapraszam do kolejnego. Zostawcie suba, łapę w górę, napiszcie komentarz, a w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. We will be in touch.